Nie ma rowerów w Fortnite.
Peter.
<laughs> Ale są jeszcze motory nadal.
Peter, no. No strzelają we mnie.
Pomidorek. Nie wiem, czy się uda, bo ja dosłownie gram przedostatnią.
Pomocy.
Mam jeszcze jedną.
No szkurne, chciałem jeszcze jedno, ale... Ja nie mogę, ja mam lody. Mama mi postawiła. Ja jeżdżę tak.
Dzięki.
Niech ktoś jeździ chce. Bo ja muszę skosztować.
Pamiętaj, że musisz strzelać w ziemię, bo się odbijają.
Dawaj!
Został jeden.
Ta.
Dobra, jak coś, to ja próbuję cofnąć.
Laguje się.
Jest, leży.
Jest.
Fuck!
Nie no, ty nie umiesz kierować. No bo ciągle dachujemy, nie?
No właśnie, nie umiesz kierować.
Nie, ja nie dachuję.
<laughs>
My nie dachujemy, jak ja prowadzę.
Chłopie.
No ja też.
W ogóle nie dachuję, tylko latam. Ło, dostał. Tylko my nie mamy już zegarka.
Co jest?
Metal.
Tam 70 na biało dostał.
Leży.
Jeden, dwa razy. My down chyba ten
Rybka, wiesz.
Próbuję.
auto.
Bierz to auto. Tu. Bierz. Ła.
O to jest jakaś... Nitro jakieś. Nitro.
Mam nadzieję, że oni też dostają.
Nie wiem, ja uciekam.
Coś tam dostają.
Ja uciekam. Żeby się świrować.
Aha.
Leży jeden.
Żebyśmy mieli więcej szansy.
Ta, jeszcze z pleców tu. Z każdej strony to jest kanapka misiaczki ogólnie.
A no.
Nieziemska.
Tak.
To może prawda.
Do tych to by trzeba było wsiąść.
Idźcie na moją kartę po medal.
Idą jeszcze plecy.
Ja idę.
O.
Aj.
Z każdej strony walą, trzeba uważać.
Okej.
Kurde, już nie było jak.
No.
To ja uciekam.
To ze 3 albo 4 składy były.
Igor, może być ciężko. <laughs> Tak, na miesiąc. I tak mnie nie będzie.
No.
<laughs> Whatever.
No idealnie, nie?
No.
Nie będą żałować.
<laughs>
A będzie smutno.
No i nie będą widzieli filmu. <laughs>
Nie no, filmy będą widzieli. Ja ci mówię, ja pewnie do końca sezonu nie wbiję setnego.
Ja dzisiaj w piłkę grałem, nie? Ty, Peter. Ja normalnie
Bo nie ma kiedy.
Jakbym miał twoje konto, to już byś miał dwusetny.
ciągle gram w piłkę, nie?
Peter, ja codziennie gram w Petera, ja nawalczę wszystko.
Niestety nie da się dać, żeby ktoś grał. No więc ciężko.
Da się, bym musiał nowe konto na Nintendo, żeby z tobą wziąć twoje konto, żebyś ty mi podał i potem ci
Chodź się tutaj.
No właśnie, musiałbym ci wszystko podać.
bym wbił i bym usunął. No.
Daj mi wsiąść szybko.
Tu czekaj, ja się uleczę.
Ale wolno wsiadasz, no.
Możesz najpierw atak.
Co to ma być? <laughs> Dobra.
Czas. <laughs>
Tak, jakby tak pit stopy robili w F1.
To wszyscy
Dobra,
Aha, bo już zaczęło.
wygrywali w końcu.
ładujecie.
To jest metal.
Po 70 tam.
To są ci sami chyba.
Leży.
Leży jeden.
Wysiadam. Kurde.
Dobrze, cofam tam.
Widać. Na górze jest.
No na górze.
Jeden leży.
Leży.
Kuszą mnie wali.
Nice.
Nazwali.
Nie też.
Where is?
Uuu.
30.
Dobrze.
O. Czeka.
Tak, ja sobie wezmę te rękawiczki, żeby mieć cokolwiek.
Daj mi wejść.
Mam metal, albo nie wiem.
Dobra, no jedziemy do strefy.
Ej! No poczekaj na mnie!
<laughs> Ups.
Nie zasłużyłeś na to.
Zasłużyłem.
Aj!
Ja mam palnik.
Oj.
On jest z przodu, przed tobą. Wiesz, tak.
Wiesz, chciałem...
No więcej nie mam, nie?
Ja żeby chociaż Peter na mnie poczekał trochę, nie? No jak tam teraz wejdę?
Utopiłeś się auto?
Może Peter by się do mnie wrócili. Bo ja mam...
Nie, no tylko, że ono jest już chyba...
Stasio gra.
Chociaż nie, no ma sporo życie.
1300 ma.
Siemek w lobby.
No to ci.
No nie, no nie!
300 ma jeszcze.
O fuck!
A, już nie.
Co za kurwiszon głupi.
No i panowie,
Ej chuj, za długo się zastanawialiśmy.
jak wyjebka przychodzi, to od razu strzelają.
Mam auto, ale na dwie osoby.
Najlepsza taktyka, nie?
To uciekaj. Nie jedź do nich. Wyjebka. Do strefy leć.
Ale to też są.
Ja nie wiem, gdzie on jest. Może do mnie.
104.
Ja jeszcze to żyję, ja jeszcze lecę.
Bije 5. Szybko.
Tu są.
Tam jest auto jakieś.
Dostał za 113.
Ale to...
Lecie, lecie już.
Zabiłem?
Drugi, jest jeden.
Dostał za 8 dych.
Zabiłem? Jeden został.
Na dachu.
Dobij każdego.
Tu.
Jest, easy. Easy, wygrana.
Obalaj ponownie.
Dostał kraka ma. Na górze jest.
Zlicytujmy najważniejsze to środki.
Dobrze. Za tobą plecy.
Takim? Dobra.
Ciebie oglądam, ciepły. Dobrze, dobrze! Brawo!
Koronka!
Ciepły co porobił!
Wow! Ale cieszy mnie!
Ej, umówmy się, Paweł. Ciepły wykierował.
Wykierował, no.
Co jest?
Totalnie.
Podniósł nas i tak dalej, nie? Tam już jak nas podnosił, to było kery.
No kurde, wow. Brawo.
Wow.